Yy, sprzedaliśmy się na psa.
Kto się sprzedał kurwa na psach?
No w sumie to...
Zaraz go kurwa wyjaśnię na kurbę.
Ty. No, Pudzian.
Co kurwa Kardasz?
<laughs>
No kurwa. Ale kurwa, dwadzieścia dwie bojówki, pięć, nie no, dwie pięćdziesiątki, trzy heaviki wykurwy jebane.
Wytłumacz.
Jesteśmy tak uzbrojeni, mogę każdego teraz jebać w dupę.
No.
Pewny?
Kurwa, ale cię zacina, jakbyś miał chuja w buzi.
Co?
Nie chciałbyś ze mną wojny. Uwierz mi, że nie chciałbyś ze mną wojny.
Kurwa, ty, ty, ty że chłopie, weź, jak strzelać nie umiesz.
<laughs> Bez kitu.
Pewny. Jesteś pewny.
Kurwa, jak ja widziałem, jak ty strzelasz, jak Bugatti ci ten, to kurwa, jechałem szlaczkiem, kurwa, wiesz jak łatwo to zabić ten chłopa?
Tak, robi. O, wyjebało mi G T A.
Ej, daję ten na czat.
No ja- Ale jakbym, jakbym cię zabił, jakbym cię zabił, to byś się spłakał, że cię zabiłem.
Sobie sobie.
Nie, no dałbyś mi reba, bo wiem, żebyś
Ej,
Byś,
dał mi reba.
wysyłam na, wysyłam na grupę, możecie wbić na mojego streama.
nie, byś kot, byś kot czarny na moje auto wprowadził.
Możecie wbić na streama, jeśli chcecie, być, bądźcie tacy mili. Wysłałem wam na tym.
No kurwa, kiedy on wgra ten interior jebany jest na tym, na, że tam nowości, to kurwa inne interiory, chuja nie interiory, nie mamy nic.
Kot czarny no.
Tak i tak mi jeszcze dwieście ka brakuje.
Wyjebane, nie, nie będziemy mieć tego, bo to jest kurwa właśnie, kurwa, ten, Arwicz i kurwa Mefsik. Robimy całą noc dzisiaj i kurwa, na drugi dzień kurwa jakiś dealer shop, kurwa, co to jest za gówno, nie wiem. I nie ma teraz lokalnego car dealera.
No, ja będę... Ja... p- Ale oni wprowadzają jak takie gówno na serwer, że to hit.
Ale to jest to gówno, ten interior, jaki on jest kurwa na siłę?
Dymy w chuj. Siema K C Marker, Maker.
Kurwa,
Siema, siema, stream z kamerką?
Ej, rób live'a.
No, ja robię, no kurwa, wysłałem na green frajer.
Z kamerką, e?
Kurwa, co jest z tym fotelem nie tak? Ja pierdolę.
Nie, na YouTube to najgorsze live'y są.
Gdzie on to kurwa wysłał? No nie widzę.
Na green.
Na Gringo.
No, no nie wiem, co jest kurwa, no nie mogę się bujać na tym.
No jakby...
O, mogę już, no.
No na Gringo.
No nie widzę. No widzę! Nie drift.
Albo kurwa przegłos, ty, ja kurwa słucham tu i live'a. Znaczy później.
No kurwa idiota. To ja Kacuś jak coś, to masz bana Kacuś.
Ty, ja kurwa słucham <laughs> jak coś, jak coś. Nie.
O nie, to tak nie powinno być. Zamyślony, oglądamy, co to kurwa, Akademia Policyjna czy co?
Kurwa, go zbanowało.
Pobiorę Lola i dzisiaj zrobię strumyka z Lola.
Kurwa, gdzie jest ten interior? Nie wiem, tam Franklina jest nasz i chuj. A pokazać ci jeszcze jedną chatę Kardasz?
Pobiorę Lola, pobiorę Lola i dzisiaj zrobię strumyka z Lola.
A po co?
No tak o, bo mam interior i mogę od razu to wysłać.
Kurwa, gdzie jest ten interior? Nie wiem. Tam.
Bo do tego jeszcze szukają chyba, bo to nie wiem jak to się nazywa, ale nie wiem.
<laughs> Kto to jest M K? Zaraz go ban...